Mam do ciebie prośbę, proszę, żebym nie miała żadnego nabożeństwa i żadnych tego typu uroczystości. Chcę uroczystość cywilną, pożegnanie tych, którzy naprawdę chcą, chcą przyjść mnie pożegnać i to mi zupełnie wystarczy. Najchętniej chciałabym, żebyś mnie, chcę, żebyś mnie spalił i najchętniej rozsypał gdzieś w przestrzeni. Nie potrzebuję, żebyś przychodził na mój grób, bo ja żyję, dopóki ty żyjesz i póki jestem w twojej pamięci. Nie potrzebuję fizycznych śladów, że istnieję. Potem masz zrobić imprezę i mają przyjść ludzie, dobrze się bawić, dobrze mnie wspominać. Śmiać się, pić wino i naprawdę, żeby to nie była uroczystość typu stypa. Uważam, że powinniśmy zupełnie inaczej żegnać naszych bliskich. Kurwa, mieliśmy szczęście, że żyliśmy razem wiele lat. To powinniśmy celebrować, że nam się to życie wspólne udało. Nie chcę smutku, bo uważam naprawdę, że celebrujmy życie w tym momencie, kiedy, kiedy przestajemy istnieć. I powinniśmy to zrobić w taki piękny sposób. Tak jakbym była, tylko spotykam się z przyjaciółmi. Jak kogoś powspominamy, ale dobrze, jak się pośmiejemy i przypomnimy jego wpadki, jak w taki ludzki sposób o nim porozmawiamy, a nie tylko nad nim płacząc, że taka strata, to myślę, że to jest dużo lepiej też, żeby tę żałobę przejść po kimś. Zostawić fajne wspomnienia, pobawić się razem tym, że wspólnie żyliśmy, razem byliśmy i robiliśmy różne rzeczy.